Witajcie na kanale Postapokaliptycznie Przez Świat. Ja jestem Morden, a to jest Kronika Codzienna. Dzisiaj godzina W. Jak słyszeliście, na mojej wiosce też yy, o siedemnastej zawyły syreny. Podejrzewam, że w tej chwili w większości miast się to dzieje. Jak tam słyszeliście? Zatrzymaliście się? Ja się akurat nie musiałem zatrzymywać, bo nigdzie się specjalnie nie ruszałem. Byłem w domu, montowałem właśnie wczorajszą kronikę.
która też była opóźniona i w zasadzie dzisiaj nagrywam znowu właśnie drugą, czyli tak dziwnie, tak to jeszcze nie robiłem. Cóż by wam powiedzieć o tej godzinie W? Dużo rzeczy się koło tego powstania narobiło, cały biznes koszulkowy z Polską Walczącą i tak dalej. Yy, niby wszyscy chcą to nosić, odzież patriotyczna bardzo gdzieś tam modna, choć nie wiem, czy za każdym razem godnie noszona przez tych, którzy ją noszą. Jak myślicie? Już kiedyś robiliśmy coś o odzieży patriotycznej i o patriotach. Z tej strony właśnie bezczeszczenia barw, godła, a teraz bym popatrzył na to z innej strony. Czy te osoby, które gdzieś tam się afiszują ze swoją polskością, ze swoim patriotyzmem, czy tak naprawdę zawsze godnie nas reprezentują? Jak myślicie? Bo mi się wydaje, że niekoniecznie zawsze, zwłaszcza <laughs> w matura to bzdura. Był jakiś taki koleś z powstaniem warszawskim, miał koszulkę, dostał pytanie, kiedy się zaczęło, to nie wiedział. No, coś jest nie tak. Myślę, że sporo jest takich osób. Nosi się takie koszulki, bo po prostu są modne. O, a za dwa, za dwa, za trzy tygodnie będzie rocznica pierwszego powstania śląskiego. O tym jakoś się nie mówi i chociaż teraz się może mówi trochę więcej, ale parę lat temu pamiętam, jak gdzieś zaczynały wyć te syreny parę, paręnaście, może ze dwadzieścia lat temu. Dużo takich osób tutaj na Śląsku właśnie miało za złe, że mówimy o powstaniu warszawskim, nie mówimy o powstaniach śląskich. Powstań było wiele w naszym kraju, były wielkopolskie i śląskie i styczniowe. Myślę, że o wszystkich powinniśmy pamiętać, nawet jeżeli jesteśmy ze Śląska, jesteśmy gdzieś tam ze wschodu, to mm, trzeba pamiętać o tym, że powstanie było i gdzieś tam właśnie przystanąć w momencie, kiedy jest upamiętnienie. To gdy, jeżeli będzie powstanie śląskie upamiętnione w jakiś sposób, nie wiem, czy jest jakieś powstanie śląskie są upamiętniane poza Śląskiem? Może i nie. Myślę, że trzeba zawsze oddać powstańcom hołd. Niekoniecznie, czy uważamy, że powstanie było potrzebne, czy niepotrzebne, zaraz o tym jeszcze coś powiem. Ludzie po prostu poszli walczyć o wolność, walczyć z okupantem i zginęli. Niezależnie od tego, czy mieli szansę na wygraną, czy nie, to nie ma znaczenia. Kurde, nie wiem, czy będzie padać, czy nie będzie padać. Powstanie warszawskie, czy było potrzebne? O, myślę, że yy, jeżeli mielibyśmy rozmawiać o tym temacie, musielibyśmy sobie tutaj zaprosić kogoś, kto żył w tamtym czasie, kiedy powstanie wybuchało, w Warszawie najlepiej. Co my możemy tutaj teraz opowiadać o tym powstaniu? Jak możemy oceniać tych ludzi? Dlaczego się zdecydowali na to powstanie? Czy ono w ogóle miało szansę? A czy nasze inne powstania miały szansę? Będzie wiało, nie założyłem gąbki.
To wrócimy do garażu. Tu nie będzie wiało. Czy powstania w ogóle mały, miały szanse jakiekolwiek? Poznańskie, wielkopolskie Poznanie, po, w Poznaniu. Czy wiedzieli powstańcy, że mają szansę, jak ruszali? Nie no, ruszyli z jakichś powodów do powstania. Tak samo jak Ślązacy, którzy się buntowali. I na przykład śląskie powstania możemy powiedzieć, że no było bez sensu, bo wszystkie w sumie się nie powiodły, ale gdyby nie to, to nie byłoby tego plebiscytu całego. <laughs> Potem Niemcy pociągami przywozili tutaj ludzi. I część tego Śląska pewnie by była niemiecka. Przed wojną. Bo to też tam było, to jest w ogóle temat grubszy. Podejrzewam, że są lepsze osoby na YouTube niż ja, żeby to rozpatrywały, ale podejrzewam, że jest tak, że yy, gdyby nie te powstania śląskie, to yy, po wojnie też ten podział granic mógłby pójść inaczej, bo tu jednak yy, wszyscy pamiętali, że śląscy Polacy walczyli o to, żeby być w Polsce. I Ślązak tak jakiś czas temu był traktowany w Polsce tak jak, jak się to mówi, ubogi krewny, ubogi kuzyn. Nie byliśmy dobrze traktowani w Polsce, a wy ze Śląska. Mhm. Więc może stąd też wynikała ta niechęć i zwłaszcza do Warszawy. Powstanie warszawskie zawsze było takie wywyższane, a te nasze były umniejszane, ale to myślę, że to jest bez sensu podejście tak naprawdę. Wszędzie tam, gdzie walczyli Polacy o, o wolność czy o niepodległość, należy im się szacunek, niezależnie od tego, kto nimi kierował. To ten człowiek, który łapał za broń, to i tak szedł z reguły po to, żeby walczyć o wolność. Tak samo z armią, czy Ludowe Wojsko Polskie, które szło sobie z Armią Czerwoną, było gorsze? Gorsi byli żołnierze? Mieli gorsze pobudki? No nie, no dowodzenie politycznie byli może gorsi. Ale sam żołnierz, należy mu się szacunek, jak najbardziej. Wiem, o czym jeszcze chciałem powiedzieć, bo się taka gównoburza zrobiła z tym, z Tysonem, bo nagrał film o powstaniu i wszyscy są oburzeni, że jak to Tyson mógł nagrać film o powstaniu, jeszcze ma tam opaskę i że bezcześci, i że w ogóle taki gość jak Tyson. <laughs> Ja jednej rzeczy nie rozumiem. Jak nagle pojawia się ktoś z zagranicy i nagrywa coś pozytywnego, to też jest od razu dym i czemu, dlaczego i jak to. A jak to może lepiej, żeby ktoś nagrał film o polskich obozach śmierci, tak? Nie wiem, ja może nie jestem fanem Tysona w tej chwili. Te dwadzieścia lat temu, czy ile on tam walczył, był po prostu przekoksem i, i jeden z największych bokserów w historii w ogóle tego sportu. Jeżeli popatrzymy na jego te wczesne walki, to no świetny gość, zniszczył sobie życie tak naprawdę. To już jest też temat na, na niejedną książkę pewnie.
Ale jeżeli ktoś zaczyna mówić dobrze o naszym kraju i my to hejtujemy, to coś też jest nie tak chyba. Nie wiem, będę kończył ten temat, bo rozgadałem się dużo w tym. Wcześniej, co gadałem o cebuli, tutaj ta cebula też właśnie wychodzi. I o plecaku. Jeszcze dzisiaj pakowałem łuk dla Przemka. Przemek wygrał łuk, był w, w jakichś tam wyjazdach. Teraz też będziemy jakoś dla kogoś z Patronite'a łuk losować. Więc chyba jeszcze macie dwa tygodnie. Jeżeli ktoś chce, może mnie zacząć wspierać, nawet piątką. Tutaj gdzieś jakieś łuki są gotowe. Będę wybierał osobę, która dostanie łuk. A jutro jadę do mojej byłej pracy i świadectwo pracy muszę uzyskać. No i dowiedzieć się, co z moją odprawą. I tak może po niedzieli, no po niedzieli jest to szkolenie, no jakoś do urzędu pracy muszę się wybrać, wziąć świadectwo pracy, zarejestrować się jako bezrobotny. I mam zamiar się dowiedzieć, czy są jakieś programy, bo moje stanowisko pracy zostało zlikwidowane, może jest jakaś dotacja na aktywację, może jakieś kursy są, może sobie zrobię jakiś kurs, czemu nie? Yy, rozgadałem się wczoraj, dzisiaj będzie mniej. Idę sobie jeszcze to spakować. Yy, nie wiem, czy coś jeszcze zapomniałem, coś jeszcze chciałem powiedzieć? Tu jeszcze mam drugi karton spakowany dla Mariusza. Też mu muszę wysłać. Aha, i ten yy, zwycięzców gazów będę gdzieś tam publikował. Mm. Gdzieś tam się nie zgłaszacie za bardzo po te gazy, więc no też wybiorę to. Yy, I jak to zawsze mówię, szczerość podstawą tego kanału. Wśród osób, które dostały gaz, yy, są trzy osoby, które znam. Zapytałem ich, chcecie gaz? Mariusz właśnie pisał komentarz. Yy, w momencie, kiedy montowałem poprzedni odcinek, patrzę, Mariusz napisał komentarz, nawet fajny, pisze do niego. Chcesz gaz? Bo widzę, że jest komentarz. A dwie inne osoby moje znajome po prostu napisały komentarz, żeby dostać gaz, bo wy się jakoś nie zgłaszacie. Może nie wybieram właściwej osoby, no to też jest inna kwestia. Więc yy, komentujcie, sprawdzajcie, zgłaszajcie się do rozdawnictwa, bo tych gazów jeszcze zostało, nie wiem, dwanaście? Chyba tak. Że jeszcze, jeszcze, jeszcze wrzucę listę. Teraz się trochę zgubiłem. Bo już były dwie listy, w sumie zgłosiło się pięć osób z dziesięciu, więc jest trochę lipa. Nawet zgłosił się jeden koleś, który wygrał mój, mój gaz, tak? Dobrze mówię? Tak. Yy, powiedział, że uczy przysposobienia coś tam, takie coś jak jakieś P O było i pokazuje moje filmy na lekcjach. Także pozdrawiam serdecznie. Dobra, już nie będę więcej przedłużał. Dzięki za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie ominęły Was kolejne. Tam na dole macie te wszystkie kody rabatowe i inne dziwne sprawy. A już więcej nie przedłużam. Dzięki za uwagę i do zobaczenia na szlaku.